Oficjalny przegląd dwóch nowych kolekcji. Hej, to Aqua, witam Was rybeńki w oficjalnym przeglądzie dwóch nowych kitów do The Sims cztery. dziewiętnastego stycznia odbyła się premiera zestawu z bielizną oraz z akcesoriami łazienkowymi. W tym filmie przyjrzymy się zawartości z bliska, więc łapcie kawusi lub herbatkę, bo lecimy z tematem. Zacznijmy od kolekcji z bielizną o nazwie SIMTYMność. Cała kolekcja opiera się dosłownie na lekko zalotnych strojach sypialnianych, więc jest to dobry moment, aby troszkę odkryć ciała naszych simów. Paczka zawiera dwadzieścia cztery elementy, a na początku omówimy sobie części górne. Numer jeden to biustonosz na ramionczka z zabudowaną miseczką, ozdobnym prześwitującym materiałem i skrzyżowanymi ramionczkami na plecach. Numer dwa to biustonosz o podobnym kroju co poprzedni, z tym, że jest on bardziej zabudowany i posiada proste ramionczka. Pod numerem trzy kryje nam się kolejny podobny model, ale on już jest przyozdobiony kokardką, koronką i różnymi paskami. Numer cztery to coś w stylu opaski podtrzymującej piersi lub po prostu biustonosz bez usztywnienia na cienkich ramionczkach odkrywający dół piersi. pięć to sztywny biustonosz w typie gorsetu podtrzymujący piersi bez żadnych ramionczek. sześć to zabudowany top z siateczką z grubą gumką z logo, zabudowany pod szyję. Siódmy obiekt to coś dla panów, a dokładnie rozpięta koszula z krótkim rękawkiem. Przejdźmy teraz do dolnych części. Numer osiem to wysokie majtki z szeroką gumką z logo. dziewięć to majtki z prześwitującą siateczką i z ozdobnymi paseczkami. dziesięć to majtki na czarnej gumce z zabawnymi motywami, ale i w jednolitych kolorach. jedenaście to wysokie majtki tylko dostępne w jednolitych kolorach. Numer dwanaście to koronkowe majtki z kokardą i z ozdobnym paseczkiem. Pod numerem trzynaście mamy damskie spodnie od piżamy, na których znajdziemy zabawne motywy, ale również i gładkie kolory. U panów znajdziemy slipy na czarnej gumce z zabawnymi motywami, ale również w jednolitych kolorach. Pod numerem piętnaście znajdziemy bokserki, również z zabawnymi motywami i również w jednolitych kolorach. szesnaście to bokserki z guzikami na rozporku, dostępne w jednolitych kolorach, ale również w paski. siedemnaście to majtki z logo na gumce, dostępne w wielu kolorach. osiemnaście to bokserki z logo na gumce, dostępne w kilku kolorach oraz z prześwitującą siateczką. dziewiętnaście to męskie spodnie od piżamy. Numer dwadzieścia to ponownie bokserki z gumką, dopasowaną kolorystycznie do każdego wariantu oraz z rozporkiem z guzikiem. W kompletach na całe ciało znajdziemy uroczą jednoczęściową piżamę na ramionczka z koronkowymi wstawkami na krótkich nogawkach i dekolcie. dwadzieścia dwa to urocze koronkowe body, dostępne w wielu jednolitych kolorach. dwadzieścia trzy to komplet bielizny dwuczęściowej z luźną koszulą z podwiniętymi rękawami. A pod numerem dwadzieścia cztery kryje się męska piżama odsłaniająca klatkę piersiową. No i na koniec warto dodać, że w gotowych stylach również znajdziemy jakąś propozycję i jest to zestaw MeUndies i ma faktycznie kilka dostępnych ciekawych wariantów kolorystycznych, które tak naprawdę są połączeniem górnej części z dolną częścią. I to w sumie też jest ciekawa opcja, bo jakby nie patrzeć, możemy łączyć ze sobą dowolnie górne części wraz z tymi dolnymi. Oczywiście nie wszystko nam będzie zawsze pasować, ale myślę, że na przykład ten komplet pasuje jak ulał i tak naprawdę pewnie pod to był tworzony. Oczywiście nie musimy się ograniczać tylko i wyłącznie do takich na przykład majtek.
Możemy sobie dobrać jeszcze jakieś inne, które będą faktycznie pasować. Wiadomo, nie wszystko będzie ze sobą tutaj ekstra spójne, ale jednak faktycznie jakieś tam pole do popisu mamy, także można faktycznie sobie fajnie pokombinować. Także kochani, sami widzicie, tak się właśnie prezentuje cała kolekcja. Oczywiście jestem bardzo ciekawa waszych opinii, czy w ogóle wam się coś takiego podoba, czy czegoś takiego potrzebowaliście. Także kochani, sekcja komentarzy jest wasza, a my przechodzimy w tej chwili do podglądu drugiej. Następna w kolejce i już druga kolekcja to łazienkowe szpargały. Jest to zbiór małych elementów idealnych do ozdabiania pomieszczeń typu łazienka i toaleta. Znajdziemy tutaj trzydzieści jeden obiektów dostępnych w różnych kolorach. Numer jeden to lampka, która wygląda jak świeczka, ale jednak się nie pali i w sumie wygląda, jakby była zapachowa. Dwa to stojak ze szczotką toaletową wraz z przepychaczką. Numer trzy to taca ze szklanymi słoikami i różnymi kosmetykami. Cztery to trzypiętrowy pojemnik z szufladami. Piąty obiekt to ponownie trzypiętrowy pojemnik z szufladami, jednak dwie z nich są wysunięte, a pojemnik ogólnie wygląda na używany. Sześć to mydło w kostce i podkładka pod nie. Siedem to zestaw kosmetyków, czyli trzy pojemniki o różnej wielkości. Numer osiem to leżąca suszarka z kablem. Dziewięć to dwie stojące tubki jakiegoś kosmetyku. Dziesięć to leżąca tubka kremu. Jedenaście to elektryczna lub soniczna szczoteczka do zębów stojąca na podkładce w zestawie z kubkiem. Numer dwanaście to poziomy wieszak ścienny ze schludnie powieszonymi ręcznikami. trzynaście to ten sam wieszak, jednak tym razem z niechlujnie powieszonymi ręcznikami. Numer czternaście to rolka papieru toaletowego zawieszona na ścianie. Pod numerem piętnaście kryje się lampka naścienna. szesnaście to półka łazienkowa z kosmetykami pod prysznic oraz akcesoriami do mycia ciała. siedemnaście to naklejka naścienna występująca w kilku wariantach. osiemnaście to dywanik toaletowy z wycięciem na nogę toalety. dziewiętnaście to prostokątny dywanik łazienkowy, a razem z poprzednim dywanem tworzą spójny komplet. Numer dwadzieścia to szklany pojemnik lub słoiczek. dwadzieścia jeden to elektryczna golarka. dwadzieścia dwa to dozownik na mydło. dwadzieścia trzy to dwie szklanki, jedna ze sztuczną szczęką, a druga z aparatem ortodontycznym. dwadzieścia cztery to dwa różne grzebienie ułożone jeden na drugim. dwadzieścia pięć to ręczniki ułożone w kostkę razem z gąbką do mycia. dwadzieścia sześć to szklanka ze szczoteczką i tubką pasty do zębów. Numer dwadzieścia siedem to leżąca tubka pasty do zębów, a numer dwadzieścia osiem to również tubka pasty do zębów, tylko że używana. dwadzieścia dziewięć to pojedyncza rolka papieru toaletowego. trzydzieści to włącznik, a trzydzieści jeden to niewielkie światełko naścienne. Do tego wszystkiego otrzymujemy jeszcze jeden gotowy pokój w trzech wariantach kolorystycznych. No i kochani, podsumowując, każdy obiekt został przeze mnie sprawdzony pod względem funkcjonalności i niestety, ale to wszystko, co otrzymujemy w tej paczce, to tylko dekoracja. Przyznam szczerze, że troszkę liczyłam na to, że jednak kilka obiektów będzie funkcjonalnych. Szkoda również, że w tej paczce nie pojawiają się żadne meble i to jest troszkę dla mnie minusem. Mimo wszystko paczka nada się idealnie do ożywiania pomieszczeń typu łazienka, więc jeśli chcemy wprowadzić tam trochę nieładu, to ta kolekcja pod tym względem będzie doskonała. Napiszcie mi również w komentarzu, co sądzicie o tej kolekcji. Także kochani, dzięki wielkie za uwagę, dzięki również dla moich wspierających za pomoc w rozwoju kanału. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć, pa!